Część z was mogłaby pomyśleć, że to jakiś żart, ale nic bardziej mylnego, bo Cities Skylines ma paradoksalnie bardzo dużo loru. Dużo historii, o której przeciętny użytkownik może nawet nie wiedzieć. Jest to ukryte w opisach budynków, w architekturze, krajobrazie, a nawet i w zachowaniu poszczególnych postaci niezależnych. Jako że jest to temat bardzo ciekawy, a mało osób jest jego świadomych, to dzisiaj opowiemy sobie, o co tak naprawdę chodzi w Cities Skylines. Przede wszystkim pierwsze, co rzuca się w oczy, gdy wchodzimy do gry, to teren, który jest dosyć nietypowy. Dla wprawnego obserwatora na pewno wyda się dziwne to, że w tej grze nie występuje praktycznie żadna trawa. I owszem, jest to dziwne, bo wątpię, żeby to wynikało z ograniczeń silnika lub ze względów optymalizacyjnych. W końcu rzeczy imitujące trawę pojawiały się już w bardzo starych produkcjach, takich jak chociażby Oblivion, czyli w grze sprzed osiemnastu lat. Z tego też powodu wydaje mi się, że twórcy tutaj jednak próbują nam na coś zwrócić uwagę, ale co tak naprawdę może oznaczać płaskość lub brak tej trawy? Wszystko zaczyna się powoli rozjaśniać, gdy zaczniemy stawiać pierwsze budynki. Początkowo powstają one w sposób zautomatyzowany i dosyć niepokojący, bo dźwigi i wszystkie elementy budujące pojawiają się znikąd. Nie przyjeżdżają tutaj żadne ciężarówki z surowcami, narzędziami, budulcami, tym bardziej obszar budowy nawet nie będzie dotknięty ludzką ręką. I o ile jest to dziwne i nie ma przełożenia na naszą rzeczywistość, to wydaje mi się, że mamy dwie możliwości, które mogłyby to wytłumaczyć. Bo możemy tutaj mówić albo o magii, albo o ultra zaawansowanej technologii. I choć nie jest to stwierdzone wprost, to jednak wątpię, żeby to była magia. W popkulturze najczęściej jest ona ukazywana jako bardzo efektywna rzecz z dużą ilością fajerwerków i wybuchów. Często magii towarzyszą różnego rodzaju dźwięki, kręgi runiczne, wizualne efekty, cokolwiek. Tutaj natomiast nie mamy do czynienia z niczym takim, więc jest dużo większa szansa na to, że jednak nie poruszamy się w zjawiskach paranormalnych, a jednak mamy do czynienia z przyziemnymi rzeczami. Potwierdzeniem dla tej tezy będą też słowa twórców Cities Skylines, którzy określili tę grę jako symulacyjną, co tym bardziej zbliża ją ku realizmowi, więc magia w tym wypadku odpada. Ale o co tutaj tak naprawdę chodzi? Skoro ustaliliśmy już, że przy budowaniu mamy do czynienia z zaawansowaną technologią, możemy założyć, że rozgrywka ma miejsce gdzieś w przyszłości. Ponadto możemy też zauważyć, że budynki w tej grze powstają na dwa sposoby. Przy budowie jednych materializują się sprzęty budownicze sterowane przez A I, natomiast drugi typ budynków powstaje od razu. Na pewno zastanawiacie się, jak to jest w ogóle możliwe. Już spieszę z odpowiedzią, bo często z podobnym motywem spotykałem się w szeroko rozumianej popkulturze. Mamy tutaj najpewniej do czynienia z budynkami już wcześniej zbudowanymi, które są przechowywane w miniaturowych wymiarach. Coś jak Pokemony. Rzucamy przedmiot, który nagle wypluwa dany budynek. Jednak nie jest to stosowane wobec każdej budowli, dlatego też wierzę, że była to technologia bardzo kosztowna. Zbyt kosztowna, żeby wykorzystywać ją przy każdej pomniejszej konstrukcji.
Dlatego też głównie to ważne budynki dla działania całej infrastruktury wchodziły w grę, ale jednak poza takimi budynkami jak szpital, szkoła, teleskopy czy lotnisko, objęte tą technologią zostały także takie budynki jak rezydencja gwiazdy rocka, rezydencja gwiazdy kina, rezydencja geniusza malarstwa. I choć są to budynki, które nie mają żadnej kluczowej dla infrastruktury funkcji, tak należą one do bardzo bogatych jednostek. Należą bądź należały. I tutaj zaczyna się robić ciekawie, bo pomimo budowy tego miasta, to ludzi początkowo w nim nie zobaczymy. Mimo tego, że pojawiają się w nim pojazdy, to ulice będą puste, a miasto o dziwo będzie dalej działało. Wytłumaczenie tego mrozi krew w żyłach, bo wychodzi na to, że początkowo nasza metropolia jest użytkowana przez A I. Ale po co w ogóle projektować miasto dla A I? Bardzo zasadne pytanie, bo coś takiego w normalnych okolicznościach nie miałoby w ogóle sensu. Byłoby jedynie marnowaniem surowców i pieniędzy. Ale co jeśli nie mamy do czynienia z normalnymi okolicznościami? Rozejrzyjcie się. Zaawansowana technologia, miasto sterowane przez A I, brak roślinności, brak ludzi, wszystko rodem wyjęte jakby z filmu post-apo, gdzie ludzkość już dawno nie istnieje. I to chyba jest też odpowiedź na nasze pytanie. Choć poszczególne elementy osobno nie kreują takiego obrazka, to jeśli połączymy wszystko w jedną całość, to zobaczymy, co tak naprawdę się tutaj dzieje. Zobaczymy opowieść o zrujnowanej ludzkiej cywilizacji oraz próbę jej odtworzenia. W sposób rzeczywisty, jako rekonstrukcję i wskrzeszenie lub jako iluzję. Obrazek i pamiątkę pozostałą po ludzkości. Swego rodzaju nagrobek lub pomnik. Dlaczego więc mówię o rekonstrukcji? Otóż w mieście, który budujemy powoli, zaczynamy dostrzegać pierwsze oznaki życia. Pierwsi ludzie zasiedlają tę krainę, więc może w jednym z budynków istnieje laboratorium, w którym są oni tworzeni. Wiem też, co myślicie i jakie pytanie rodzi się wam wszystkim teraz w głowie. Na pewno sto procent z was teraz zastanawia się, dlaczego nie teleporter? Dlaczego muszą być oni hodowani? Dlaczego nie mogli się dostać tutaj z innego miejsca? Niekoniecznie nawet z ziemi, bo ta mogła być przez pewien okres nie do przeżycia, o czym za chwilę sobie opowiemy. Wszystko jednak wyjaśnia się w momencie, kiedy prześledzimy mieszkańców w ich codziennych rutynach. To, co początkowo wydawało się być sukcesem A I, jest tak naprawdę fasadą. Zwykłym oszustwem, które choć piękne na zewnątrz, to jest zgnite w środku. Ludzie ci bowiem nie zachowują się jak ludzie. Powiem więcej, nie zachowują się nawet jak żywe istoty. Zobaczcie sami. Z tego też powodu odpowiedź na to pytanie jest jedna. Mamy do czynienia z hologramami, a nie żywymi istotami. Na pierwszy rzut oka jest to iluzja żywego ekosystemu, który jednak w szczegółach jest niedoskonały. Okazuje się też przy okazji, że A I nie pracuje nad wskrzeszaniem tylko gatunku ludzkiego, ale i również zwierząt, bo wkrótce później zobaczymy kolejne hologramy.
Choć jesteśmy w dalekiej przyszłości i technologia mocno poszła do przodu, to jednak A I nie potrafi wytworzyć udanej rekonstrukcji świata i używane przez nią hologramy są niepełne. Posiadają wady, jednak dzięki temu możemy poznać prawdę o tym świecie i przybliżamy się do odpowiedzi na pytanie, co tu się wydarzyło. Bo jeśli ptactwo tutaj nie istnieje, jeśli zwierzęta wymarły i pozostały po nich jedynie hologramy, jeśli ludzie tego nie przetrwali, a trawa zmutowała, to ewidentnie mamy do czynienia z kataklizmem. Kataklizmem, który jednak nie spowodował dużych zmian na Ziemi. Nie pokrył całego globu lodem, ani nie spowił wszystkiego ogniem. Drogą więc dedukcji i wykluczenia dochodzimy do jedynej możliwej opcji. Wirusa. Na tyle potężnego, że spustoszył całe życie na Ziemi. Nie zrobił jednak tego wszystkiego od razu, bo w opisie jednego z budynków, czyli ogrodu botanicznego, możemy wyczytać, że jest to olbrzymia szklarnia, w której podziwiać można wspaniałe rośliny z całego świata. Wychodzi więc na to, że ten ogród botaniczny był niczym więcej jak bankiem nasion, w którym przechowywane były sadzonki z całego świata. W naszym aktualnym świecie także takowy istnieje i jest on umieszczony w Norwegii. Podejrzewam, że ludzkość wiedziała o wymieraniu gatunkowym i może była to desperacką próbą uchronienia tego, czego tylko mogli. Może to właśnie z tego banku pochodziła posadzona w tym świecie trawa już po całym kataklizmie. Może to A I była za to odpowiedzialna, a trawa wygląda tak dziwnie, bo zmutowała pod wpływem wirusa. Możliwości jest tutaj wiele i akurat w tym temacie dużo będzie zależało od naszej interpretacji. Pewnikiem natomiast będzie kwestia tego, kiedy takowy wybuch epidemii nastąpił, bo kolejny budynek w tym świecie, czyli osiedle co dziesięć, posiada opis, który brzmi właśnie tak. Wytwornie zdobiony budynek z czerwonej cegły, wzniesiony na cześć dziesięciolecia działalności dewelopera, roztacza wokół siebie aurę ciepła i gościnności. Wychodzi więc na to, że ludzkość wyginęła nie tak dawno, bo jeszcze dziesięć lat temu cywilizacja normalnie funkcjonowała. Gramy więc w rzeczywistości, która była świeżo po apokalipsie. Dlatego też prawdopodobnie ci ludzie bogaci od poszczególnych rezydencji, o których wspomniałem już wcześniej, wykupili możliwość skorzystania z technologii miniaturowych wymiarów w nadziei na to, że kiedy kryzys się skończy, to będą mogli spokojnie wrócić do starego życia i zachować wszystko, co posiadali. Bezpiecznie zapieczętowane w innym wymiarze. W końcu w czasach apokalipsy panują rządy silniejszego. Nie ma czegoś takiego jak prawo, a wszelkie domy czy dobra są masowo łupione. Jeżeli graliście w Fallouta, to na pewno rozumiecie. Było to z ich strony bardzo wybiegające w przód i rozsądne myślenie, jednakże ta technologia nigdy nie została wykorzystana. Miniaturowe budynki stoją więc nieużyte, żebyśmy mogli je zmaterializować. Właściwie tylko po to, żeby stanowiły pamiątkę po dawnej cywilizacji. I teraz pozostaje tylko pytanie, czy gdzieś na tym świecie istnieje nadzieja na odrodzenie? A I ewidentnie ma swoje braki i to, co wytwarza, nie wygląda zbyt dobrze. Mocno odczuwalny jest brak kotów, który jest rekompensowany przez psy, które niektórzy lubią aż nawet za bardzo.
Dlatego też ciężko ocenić, jakie tak naprawdę ma ta A I szanse na sukces i czy ludzkość jest skazana na porażkę. Tego na pewno dowiemy się w następnych częściach lub dodatkach do tej gry, ale póki co budynki takie jak centra mody pozostają puste w środku. Bez ubrań, bez kupujących. Zupełnie jak ludzie, którym to tak naprawdę nie jest do niczego potrzebne, bo w rzeczywistości są tylko hologramami. Dzięki za wszystkie łapki w górę, komentarze oraz podziękowania dla patronów. Pozdrawiam Nexus Live, cześć.